Zwrot obrusów. Po uroczystości usuń resztki jedzenia z obrusów oraz upewnij się, że są suche. Dzięki temu podczas transportu obrusy nie zapleśnieją. Plamy z pleśni powodują trwałe uszkodzenia obrusu. Jeśli odsyłasz czyste produkty wraz z brudnymi, rozdziel je, aby nie przesiąkły brzydkim zapachem. Najlepiej odeślij je w dwóch oddzielnych paczkach. W trakcie Twojej uroczystości uprzedź obsługę, aby zabezpieczyła świecę przed rozlaniem na obrusy. Gorący wosk może wypalić dziurę w obrusie, zaś same plamy z wosku są bardzo trudne w usuwaniu. Pamiętaj o terminowym zwrocie. Kolejne pary młode czekają, aby tworzyć swoje wymarzone realizacje.